Hej moi drodzy, witajcie w pierwszym filmiku z dwuodcinkowej serii, która ma na celu przybliżyć Wam takie wydarzenie modelarskie, jakim jest Live Show. Chciałabym przede wszystkim rozwiać Wasze wszelkie wątpliwości, odpowiedzieć na wszystkie pytania, no i pomóc Wam przygotować się na Wasze pierwsze live show. W tym filmiku chcę odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania, jakie mi zadaliście i na YouTubie, i na Instagramie, i na Discordzie. Z góry chcę również podziękować Maxowi, który jest organizatorem Orłowskiego Live Show i który pomógł mi rozwiać wszelkie wątpliwości co do niektórych pytań i mógł skomentować tą sprawę bardziej, jak to wygląda od wewnątrz. Zaznaczę jeszcze, że mimo iż docelowo chcę, by ten film był takim poradnikiem uniwersalnym, niezależnie od tego, na jakie live show się wybieracie, bądź kiedyś w przyszłości się wybierzecie, to swoją wiedzę będę bazować na doświadczeniach z live showów, na których już w swoim życiu byłam. Byłam na trzech różnych, więc to oczywiste, że właśnie to na podstawie tych trzech mam największe doświadczenie, ale prawda jest taka, że każde live show jest troszeczkę inne i trzeba mieć to na uwadze, że gdy się zapisujecie na dane live show, musicie przede wszystkim sprawdzić konkretne kryteria na stronach organizatora danego live show. No dobrze, to chyba możemy przejść do pierwszego i najważniejszego pytania, czyli czym w zasadzie jest live show? Live show to jest impreza dla kolekcjonerów modeli koni, która, jeśli się nie mylę, swoje początki miała w Stanach Zjednoczonych. Zasadniczo są to takie zjazdy kolekcjonerów modeli koni, którzy wystawiają swoje modele w różnych kategoriach, które sobie zresztą zaraz omówimy. Te modele są oceniane pod kątem różnych kryteriów, które również sobie omówimy. No i tutaj już w zależności od tego, jak się los potoczy, taki model może otrzymać jakąś nagrodę. Ten system nagradzania modeli również jest różny i każde live show, na którym byłam, miało to zorganizowane troszeczkę inaczej, dlatego nie będę Wam mówić, do którego miejsca modele są nagradzane, ponieważ wszędzie wygląda to troszeczkę inaczej, ale jedno jest pewne i właściwe dla wszystkich live showów, to jest to, że model, który jakieś miejsce zdobędzie, zostanie okryty cześcią i chwałą po wszelkie czasy. A tak na poważnie to troszkę faktycznie tak to wygląda, że wiecie, zwycięstwa w niektórych konkurencjach na live show dają troszeczkę takiej sławy, zwłaszcza jeśli mówimy tutaj o customach, no bo jeśli ktoś wystawi swoją pracę albo kilka swoich prac i kilka z tych prac zdobyło jakieś wysokie miejsca, to jest to również sygnał dla innych kolekcjonerów, by kupować pracę od tego artysty, ponieważ jak widać są one nagradzane, doceniane I jest to też taka dobra wizytówka, dobra reklama. To samo tyczy się również sprzętu i dioram, ale tak naprawdę jeśli zwykły model w oryginalnym, fabrycznym malowaniu również zdobędzie nagrodę w danym live show, to poniekąd można by powiedzieć, że zwiększa to jego wartość, ponieważ taki potencjalny kupiec widzi, że ten model zdobył na takim i takim live show takie i takie miejsce, więc widzi, że ma również szansę zdobyć jakieś miejsce na innych live showach. Jest to temat dosyć obszerny, jeśli chodzi o samo, samo nagradzanie. Myślę, że dużo ludzi bierze udział w live showach też przede wszystkim po to, żeby spotkać nowych ludzi, dla kontaktów, dla samego fanu i też dla takiej próby i przetestowania siebie. Nawet jeśli ktoś nie ma aż tak wielkich, ambitnych planów, jakie tutaj opisałam, myślę, że zajęcie jakiegokolwiek miejsca przez model, który się samemu pomalowało, jest po prostu takim miłym docenieniem siebie i pracy, którą się robi. Więc to by było tyle słowem o samej tej imprezie. I teraz słuchajcie, przejdziemy do kolejnego ważnego pytania, czyli jakie są konkurencje na live show i jakie modele wystawiać w danej klasie. Zasadniczo na live showach obowiązuje struktura z podziałem na dywizje, sekcje i klasy. Każda dywizja ma swoje sekcje, a każda sekcja ma swoje klasy. Pamiętajcie, że ilość dywizji, sekcji i klas może się troszkę różnić w zależności od danego live show, dlatego uprzedzam jeszcze raz, że warto jest sprawdzić sobie na stronie internetowej e, danego live show, na które się wybieracie, jak to wygląda w tym przypadku, ponieważ to nie wszędzie będzie identycznie wyglądało. Zacznijmy więc od dywizji Halter. W tej dywizji model jest oceniany całościowo, zarówno jego rzeźba, malowanie i jak najbardziej realistyczne oddanie danej rasy. Najczęściej każda dywizja dzieli się na dwie lub trzy sekcje. Mamy Original Finish, czyli modele w malowaniu fabrycznym, Custom, czyli customy oraz Artist Resin, czyli modele żywiczne, niewykonane firmowo. Na samym końcu mamy klasy i nie jest to nic innego jak konkretne grupy, do których przyporządkowywane są dane rasy. Na przykład rasy europejskie, rasy amerykańskie, rasy iberyjskie i tak dalej. I spokojnie, nie musicie znać tego wszystkiego na pamięć. Na stronie każdego takiego live show powinna być specjalna zakładka z taką ściągawką i rozpiską, w której będziecie mogli zobaczyć, do której klasy przyporządkować daną rasę. Klasy praktycznie we wszystkich dywizjach pozostają takie same. Później druga taka popularna dywizja to jest Workmanship I tutaj oceniane jest tylko i wyłącznie malowanie, jego realistyka, estetyka, jak najlepsze oddanie danej maści. Czyli jak się domyślacie, tutaj nie wystawiacie modeli Original Finish, tylko i wyłącznie customy i Artist Resin. No i jak już mówiłam, oceniany nie jest model, tylko maść, na którą został pomalowany, więc powiedzmy, że możecie na przykład zrobić srokatego fryza i nikt nie będzie się czepiał z tego powodu, że fryzy nie są w rzeczywistości srokate, ponieważ taki sędzia będzie zwracał uwagę na wykonanie danej maści i jak najlepsze jej odwzorowanie. No jeśli chodzi o same modele koni, to takich dywizji mamy dużo, dużo więcej, bo jest na przykład Vintage, gdzie są oceniane modele wyprodukowane do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jest Collectability, gdzie są oceniane jakieś ekskluzywne modele. Jest to również jedyna kategoria, w której potrzebujecie certyfikatu potwierdzającego ekskluzywność danego modelu. Mamy również ornamenty, czyli konie bombki, dekoratory, czyli konie o jakichś takich nierealistycznych umaszczeniach. Jest również fantasy i foals, czyli źrebaki. I wszystkie te klasy zasadniczo działają na tej samej zasadzie, co ocenianie dywizji halter, tylko że mamy jakieś takie konkretne specyfikacje. Ja tu teraz wymieniłam kilka, ale naprawdę w zależności od konkretnego live show może się ich pojawić więcej, więc polecam sobie sprawdzić. Poza modelami można jeszcze wystawiać sprzęty i dioramy. Do tego są przydzielone specjalne dwie dywizje, Tack i Performance. Z góry zaznaczam, że nie na wszystkich live showach będzie możliwe wystawienie w Tack albo Performance, ale też one istnieją. Więc tack służy oczywiście do sprzętu i oczywiście tutaj również mamy podział na konkretne różne sekcje, na przykład jeździectwo europejskie, jeździectwo westernowe, mogą być też jakieś rzędy historyczne, kostiumy, czy jakieś konkretne akcesoria. Wiem, że jest taka klasa derka i kantar, gdzie są oceniane właśnie derki, kantary, więc to też dużo zależy od konkretnego live show. No a jeśli chodzi o performance, no to tutaj są dioramki, czyli takie mini scenki, powiedziałabym, najczęściej przynoszone na jakichś platformach, ale często też rozkładane na miejscu i one również mogą się różnić tematyką. I też jest często jeździectwo europejskie, jeździectwo westernowe, jest też kategoria inne, która ma no, bardzo szerokie możliwości. Tutaj trzeba po prostu sobie posprawdzać na danym live show, jakie się klasy otworzyły i jakie macie możliwości. Co jeszcze warto wspomnieć pod sam koniec, że bardzo często każda z tych dywizji ma jeszcze podział na skalę, czyli nie musicie się martwić, że wasz mały szlejch będzie oceniany na równi z Breyerem w skali traditional, ponieważ bardzo często jest tak, że skala traditional i classic występują razem, natomiast little bits są oceniane same, a czasem to jeszcze nawet jest tak, Że jest osobna skala dla Stablemates i Mini Winnies czy Micro Mini i one też jeszcze są oceniane osobno, więc to również zależy od konkretnego live show. Kolejne pytanie to, w jakich obecnie miastach organizowane są live showy? Więc na obecną chwilę znam trzy czynne tego typu eventy, które występują w Polsce. Live Show Służewiec w Warszawie, Live Show Horyzonty we Wodzisławiu Śląskim i Orłowski Live Show w Gdyni. Jak można się zapisać na live show? Otóż w przypadku wszystkich tych trzech, w których miałam okazję wziąć udział, zgłoszenia wysyłało się drogą mailową. Adresy organizatorów możecie znaleźć na ich stronach internetowych, a linki do wszystkich trzech stron internetowych znajdziecie w opisie pod tym filmem. A, i pamiętajcie, że na każdej z tych stron internetowych znajdziecie pewnie zakładkę z dokładnymi informacjami, jakie muszą się znaleźć w waszych zgłoszeniach, które będziecie pisać. Ile osób zazwyczaj bierze udział w takim wydarzeniu? Zasadniczo są większe i mniejsze live showy, ale tak ogólnie przyjęło się, przynajmniej u nas w Polsce, że tak gdzieś około jest to trzydzieści osób, ale zdarzają się też większe za granicą. W Stanach to pewnie w ogóle potrafi być tam więcej tych osób. W każdym razie warto się zapisywać zaraz po otwarciu zapisów, gdyż z tego, co wiem od organizatorów, to z roku na rok rośnie coraz większe zainteresowanie wokół tego typu eventów i miejsca dosyć szybko są zajmowane. Czy za udział się płaci? Tak, za udział w tego typu wydarzeniach trzeba dokonać wpłaty w postaci wpisowego. Cena takiego wpisowego różni się w zależności od konkretnego live show, ale powiedzmy, że waha się pomiędzy sto dwadzieścia a sto pięćdziesiąt złotych. Do tego możecie sobie również doliczyć opłatę za posiłek, ponieważ niektóre live showy y, organizują również catering. Jest to oczywiście dobrowolne, równie dobrze możecie sobie wyjść na miasto w trakcie przerwy i coś zjeść, ale jeśli chcecie i dane live show ma taką opcję, to możecie zgłosić właśnie chęć takiego posiłku i wtedy za to również jest dodatkowy koszt, gdzieś pomiędzy dwadzieścia pięć a trzydzieści złotych. Pamiętajcie tylko, żeby wcześniej o tym powiadomić organizatora, że bierzecie dla siebie i ewentualnie osoby lub osób towarzyszących. I możecie również tam zapisać wszelkie uwagi dotyczące takiego posiłku, że wiecie, na przykład bezglutenowy czy wege i tak dalej. Dodatkowo, jeśli chodzi o koszty, jest jeszcze coś takiego jak przepustki. W niektórych sekcjach ze względu na ograniczone miejsce występuje limit wystawianych modeli na daną klasę. Czasami jest to do dwóch, do trzech, do pięciu, bywa różnie. No i jeśli chcielibyście takich modeli wystawić więcej, to wtedy musicie sobie dokupić przepustkę. Zazwyczaj to jest tak, że za mały model pięć złotych, a za duży dziesięć od jednej sztuki, czyli za każdy kolejny model, jaki byście chcieli wystawić, to plus pięć plus lub plus dziesięć złotych.
E, I szczerze, mi jakoś tak specjalnie nigdy się to nie przydało. Pamiętam, że skorzystałam z tego tylko raz i to na moim pierwszym live show, ale tak naprawdę yy, myślę, że jak na pierwszy raz, jeśli nie planujecie brać nie wiadomo jak dużo tych modeli ze sobą, to nie musicie się martwić tymi dodatkowymi kosztami. Czy na live show można przyjść tylko i wyłącznie jako obserwator? Tak, ale pamiętajcie, że warto to wcześniej skonsultować z organizatorem, ponieważ nie na wszystkie live showy wstęp jest bezpłatny, z tego co wiem. Na Służewcu chyba w tym roku, e, przynajmniej tak zauważyłam w regulaminie, e, że trzeba było dokonać drobnej wpłaty w postaci dwudziestu złotych. Ale wiadomo, zawsze to jest dwadzieścia złotych, a nie sto pięćdziesiąt, tak jak w przypadku uczestnika. Kolejne pytanie to, czy mogą brać udział osoby dopiero zaczynające swoją przygodę z modelarstwem? Tak, w zasadzie y, wasz kolekcjonerski staż nie ma tutaj za bardzo znaczenia, ponieważ liczą się modele, jakie posiadacie. Umówmy się, możecie być osobami początkującymi, mieć kilka naprawdę bardzo fajnych modeli, które spokojnie mogą wziąć udział, albo nie tylko modeli, bo tak jak mówiłam, można wystawiać również sprzęt i dioramy. I tutaj trochę uprzedzę kolejne pytanie, czyli to, co wystawiacie, nie musi być waszego autorstwa. Najważniejsze jest to, by te modele należały do was, tak, były waszą własnością, ale nie muszą być waszego autorstwa, czyli macie customy, które kupiliście kiedyś od kogoś i możecie je wystawić. Tak samo sprzęt, wszelkiego rodzaju akcesoria, dioramy, jeśli zdarzyłoby Wam się kupić od kogoś, również możecie wystawić, macie do tego jak największe prawo. Chociaż wydaje mi się, że dużo większą satysfakcję posiada się z wygrania jakiejś nagrody przez custom, któremu, który pomalowało się samemu, albo przez sprzęt, które zrobi, który zrobiło się samemu. No ale oczywiście no to jest kwestia względna, tak? Jakby nie, nie chcę tutaj nikogo oceniać, myślę, że też raczej nikt nikogo za to nie ocenia. Tak tylko jeszcze dodam, że jest taka opcja, by wziąć udział w live show, nie wystawiać swoich modeli i nie płacić za to, tak zasadniczo niczego, jeśli na przykład mieliby, mielibyście być handlerem. Ale jest to moim zdaniem troszkę taka zaawansowana funkcja i raczej nie na pierwszy raz. Handler to jest taka osoba, która reprezentuje kolekcjonera, który z jakichś przyczyn na przykład nie mógł się wybrać na to wydarzenie i taki handler ma ze sobą wszystkie modele danego kolekcjonera i w jego imieniu wystawia te modele, więc najczęściej to jest tak, że wpisowe jest opłacone przez osobę, która jest właścicielem całej kolekcji, wy jedynie go reprezentujecie jako handler, więc to już tam domawiacie między sobą, kto za co płaci i tak dalej. I tutaj faktycznie wystawiacie modele, które nie są wasze, ale wiecie, to jest jakby dodatkowa odpowiedzialność. Jak takim handlerem zostać? No przede wszystkim trzeba mieć oczywiście jakiegoś dobrego znajomego, który ma wobec was zaufanie, że faktycznie tą kolekcję wam da, żebyście mogli ją wystawić. Można być też jednocześnie handlerem i wystawiać swoje modele, ale oczywiście wtedy wy też musicie dokonać wpłaty wpisowej, ale raczej nie polecam się w to bawić na sam początek, bo wydaje mi się, że i tak zbyt dużo, dużo rzeczy dzieje się dookoła i jak na pierwszy raz trzeba, wiecie, musicie sobie ogarnąć, co tu się w ogóle dzieje, a nie jeszcze się martwić, że macie do ogarnięcia czyjeś modele. No i tutaj już trochę odpowiedziałam na to pytanie, czyli czy mogę wziąć udział, jeśli nie robię customów? Więc jak już się zapewne domyślacie po wcześniejszej odpowiedzi, tak. Wszystkie customy, jakie wystawiacie, nie muszą być waszego autorstwa, ale tak, żeby was zupełnie do tego nie zniechęcić, a wręcz zachęcić, to powiem wam, że nawet jeśli jesteście początkujący i dopiero zaczynacie malować swoje customy, to niektóre live show, na przykład Horyzonty, mają taką specjalną kategorię właśnie, która się nazywa Workmanship Custom Nowicjusz. I w tej kategorii mogą właśnie wystawiać wszyscy kolekcjonerzy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z malowaniem customów. I tam zasadniczo są tylko dwa warunki. Musicie swoje modele malować nie dłużej niż dwa lata i być poniżej piętnastego roku życia. I jeśli spełniacie obydwa te wymogi, to możecie sobie spokojnie wystawiać modele w tej kategorii. I myślę, że to jest super sprawa, ponieważ macie naprawdę realną szansę z waszymi początkującymi customami coś wygrać. No i tutaj jeszcze dodam, że tak naprawdę w ogóle nie musicie brać ze sobą na live showy customy. Chociaż mam wrażenie, że u nas w Polsce impreza typu live show głównie skupia się właśnie na customach. To, tak jak już Wam mówiłam, jest halter Original Finish i tam wystawia się modele tylko w oryginalnych malowaniach fabrycznych, nie customy. Są też jakieś pomniejsze kategorie. Jest też przecież dywizja tak. Na upartego nie musicie tam nawet w ogóle wystawiać modelu, ponieważ wy wystawiacie tylko sprzęt, akcesoria, to one są oceniane. Ale mówię w teorii, ponieważ w praktyce na czymś ten sprzęt musi być założony. W najgorszym wypadku możecie od kogoś pożyczyć model, ale wiadomo, że najlepiej pasuje on na model, na który był robiony. Możecie też przywieźć ze sobą samą dioramę. E, no ale wiadomo, raczej na tej dioramie powinny być jakieś konie. Czy można wystawiać modele Regular Run? Tak, jak najbardziej. Model Regular Run, jeśli ktoś nie wie, to są wszystkie te, które powiedzmy w jakiś sposób nie są limitowane w nakładzie, jakieś ekskluzywne, są wypuszczane tylko z jakichś specjalnych okazji i tak dalej.
Co nie znaczy, że są, i nie chcę tutaj używać słowa, że są zwykłe czy gorsze, bo wcale tak nie jest. No ale zazwyczaj cechują się po prostu tym, że mają łatwiejszą dostępność, są też pewnie trochę tańsze od swoich ekskluzywnych kolegów z tej samej marki, ale jeśli chodzi o wykonanie, to jest dosyć kwestia względna. Ja osobiście uważam, że modele Regular Run dają po prostu wszystko to, co powinien dać od siebie taki model. Zasadniczo danej marki, a taki ekskluzywny model czasem po prostu ma dać nam coś ponadprogramowego, jeśli chodzi o jakość wykonania, a czasem to po prostu jest kwestia, tak jak mówiłam, tej takiego właśnie limitu w nakładzie, że na przykład danych modeli wyszło tylko kilka czy kilkadziesiąt i to przez to są takie wyjątkowe, a nie przez ich wykonanie. W każdym razie nie musicie się martwić, że jeżeli macie tylko modele Regular Run, to nic nie jesteście w stanie wygrać. Ja pamiętam, że bardzo często pierwsze miejsca zdobywały też modele Regular Run. Mój Catch Me w dywizji Halter w sekcji rasy europejskie zdobył pierwsze miejsce. Ja byłam w szoku, no ale ja się w sumie to mu się nie dziwię, bo on przecież jest piękny. Więc jak najbardziej myślę, że modele Regular Run również mają takie same szanse. Czy jest minimalna i maksymalna liczba modeli, które można wystawić? Nie ma takiej liczby, możecie wystawić jeden model, tak jak Wam mówiłam, możecie nie wystawić żadnego modelu, możecie przyjechać tylko i wyłącznie z akcesoriami i mieć tylko i wyłącznie modele jako takie właśnie wieszaki na te akcesoria. Możecie przyjechać z samą dioramą, też jest ok. Jeśli chodzi o maksymalną liczbę modeli, też takiej nie ma. Widziałam na niektórych live showach osoby, które miały chyba po pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, jak nie więcej ze sobą modeli. E, także nie jest to naprawdę, nie ma jakichś, nie ma w sumie jakichś ograniczeń. Ważne jest tylko to, że przy wypełnianiu takiej tabelki, którą dostaniecie od organizatora po tym, jak dokonacie wpłaty, musicie wypisać mniej więcej, ile modeli ze sobą zamierzacie zabrać, bo od tego zależy, ile miejsca organizator podczas wydzielania stolików powinien Wam wydzielić, więc jest to taka rzecz czysto organizacyjna, a jeśli chodzi o samo wypełnianie tabeli, to w kolejnym takim poradnikowym filmiku wspólnie przejrzymy i wypełnimy sobie taką tabelkę. Czy można brać modele z mniejszymi rysami? No i tutaj zależy, co masz w sumie na myśli z mniejszymi rysami. Zasadniczo czasem stan modelu może być jednym z decydujących kryteriów, czy wasz model wygra jakąś nagrodę, czy nie, ponieważ powiedzmy sobie, że w takiej właśnie dywizji Halter w sekcji Original Finish wystawionych zostało kilka takich samych modeli na tym samym moldzie i jeśli taki sędzia zdecyduje się wynagrodzić któryś z tych modeli, No to wtedy jakby bierze pod uwagę najczęściej ostatnim decydującym kryterium jest oczywiście stan danego modelu. Patrzy tutaj na wszelkie wady fabryczne, bo i takie się zdarzają, są lepsze i gorsze odlewy. No i właśnie na to, jak ten model się zachował u właściciela, czy ma jakieś obtarcia na kopytach, na uszach i tak dalej. Także potrafi to być rzecz istotna, ale jak już mówiłam, są takie kategorie, które nie wymagają, by wasz model był w idealnym stanie. Na przykład w takiej dywizji tak, e, mo- możecie sobie powiesić, założyć sprzęty na modele, które mają jakieś drobniejsze uszkodzenia i tak dalej, bo tutaj w tym przypadku nie model, tylko akcesoria są oceniane, więc właśnie możecie te modele z jakimiś ryskami mniejszymi bądź większymi zostawić sobie właśnie jako modele takie ala wieszaki. Następne pytanie to, do czego służą plakietki przyczepiane do nóg modeli? Jeśli oglądaliście któryś z moich vlogów z live showów, to mogliście zobaczyć, że każdy model miał na tylnej nodze taką plakietkę przywiązaną. I one służą niczemu innemu jak identyfikacji danego modelu. Na takiej plakietce, etykietce powinno się znajdować kilka zasadniczych informacji. Przede wszystkim wasze inicjały, imię modelu, bądź nazwa sprzętu lub scenki, jeśli to chodzi o sprzęt czy dioramę. I tutaj jakieś dodatkowe informacje, typu jeśli chodzi tu o dywizję halter, to rasa danego modelu, jeśli chodzi o dywizję workmanship, to nazwa maści. Jeśli chodzi o tag i performance, to chyba tylko i wyłącznie, jeśli już to skalę możecie zapisać, albo jakąś, powiedzmy, ważną waszym zdaniem dodatkową informację. A i jeszcze ważne jest to, że nie każde live show u nas w Polsce stosuje ten system metkowy, bo na przykład Horyzonty i Orłowski miał opracowany nieco inny system, który nie wymagał wcześniejszego przygotowania ze strony uczestnika, gdyż każdy model, który był wystawiany w danej klasie, miał przypisany swój numerek, także kiedy podchodziliście do stołu, była lista, był zapisany wasz model, numerek i obok były takie kartoniki z numerkami. Każdy sobie mógł wziąć numerek, jaki był przypisany do waszego modelu i po prostu przy nim położyć. I potem to już sobie tam dalej sędziowie to identyfikowali w swój sposób, więc są takie i takie metody, dlatego warto jest sprawdzić sobie wcześniej, e, jakie, jaką metodę stosuje dane live show, żebyście przypadkiem nie musieli wycinać tych wszystkich etykietek, tak jak ja raz zrobiłam. Siedziałam całą noc i wycinałam, a potem się okazało, że niepotrzebnie, bo na horyzontach tego systemu nie było. Czy jest jakaś strona, na której można sprawdzić, gdzie i kiedy organizowane są live showy? Z tego co wiem, to nie ma takiej jednej strony, na której byłby harmonogram ze spisanymi datami wszystkich live show, jakie odbywają się W Polsce i w Europie, ale swoją drogą uważam, że jest to fajny pomysł. Najczęściej o tego typu wydarzeniach kolekcjonerzy dowiadują się na wszelkich grupkach na Facebooku, serwerach na Discordzie i social mediach organizatorów. Lub w przypadku live showów, które mają już po kilka edycji na swoim koncie, to warto sprawdzać po prostu informacje na ich stronach internetowych. Kiedy będzie następny live show i czy Ty też się na nim pojawisz? W tym momencie, w którym nagrywam ten film, najbliższy live show to Horyzonty, który odbędzie się piętnastego listopada we Wodzisławiu Śląskim i tak wybieram się na niego. Co trzeba ze sobą zabrać na takie live show? Jak się zapewne domyślacie, poza modelami jest jeszcze parę rzeczy, które wypadałoby, warto by ze sobą zabrać, ale to jest temat na tyle obszerny, że postanowiłam poświęcić temu osobny film, który chcę nagrywać w trakcie pakowania, szykowania się właśnie na to live show Horyzonty. Możecie się spodziewać, że gdzieś w drugiej połowie listopada, jakiś czas właśnie po tym live show, opublikuję tego typu film, jak przygotować się na swoje pierwsze live show, albo spakujcie się ze mną na swoje pierwsze live show. E, nazwa jest jeszcze do dopracowania. W każdym razie planuję coś takiego. No i w zasadzie to by było wszystko. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi udało mi się jakoś rozjaśnić Wam cały ten event, bo wiem, że wiele osób było zainteresowanych, ale też troszeczkę nie wiedziało, jak się do tego zabrać, od czego zacząć i tak dalej. Pamiętajcie, że będzie jeszcze jeden filmik z takiej serii, przynajmniej jeden, planuję dwa, ale jeśli będzie trzeba, to zrobimy i trzeci. E, no, dajcie koniecznie znać, czy tego typu materiał Wam się spodobał, czy planujecie wybrać się na live show. A jeśli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, kwestie, których nie poruszyłam w tym filmie, to napiszcie je w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. To by było na tyle dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!